Czy Eurogamer w ogóle gra w gry, które recenzuje? Zagraniczny Eurogamer dał ArcRaiders 2 na 5. Chwalił klimat, pomysł, gameplay, ale głos AI podczas pingowania niewybaczalne. Dlatego 2 na 5. Problem w tym, że chwilę później Black Ops 7 dostaje 3 na 5, mimo że Activision też używa AI w produkcji i reklamie, ale tu już nikomu to nie przeszkadza. Ale niestety problemy Eurogamera nie kończą się tylko na jego zagranicznym wydziale. Szukając informacji do kolejnego shorta, natrafiłem na artykuł polskiego Eurogamera. Arc Raiders. Ilu graczy jest na mapie? Rozmiar lobby. Artykuł ok, krótki i rzeczowy, ale pan Damian pisze: ponieważ na jednej mapie może przebywać maksymalnie 7 ekip składających się z 3 osób, co daje nam maksymalny rozmiar lobby 21. Z jednej strony to dość mało jak na rozmiary poszczególnych obszarów, więc grając solo spotkania z innymi są rzadkością. I tutaj mam pytanie, czy pan w ogóle grał w tą grę? Bo grając solo spotykałem więcej ludzi niż w duo czy trio. I nie tylko przy dobrym loocie czy wyjściach, jak wynika z pana artykułu. Spotykałem masę ludzi w zwykłych, losowych miejscach podczas zbierania podstawowych surowców. Interakcji jest masa. W przeciwieństwie do drużynowej gry, gdzie większość graczy jest w point of interest. A co wy sądzicie na ten temat? Jak jest u was? Solo to dużo spotkań, czy może pustki? Dajcie znać w komentarzu. No i powodzenia na powierzchni.